Siemanko widzowie, jestem Krzychu, słuchajcie, będzie oczywiście kolejny odcinek z BeamNG Drive. No i tak, dzisiaj będzie kolejny transport z Ameryczki. No więc co? Lecimy z tym transportem. No i tu mamy ten nasz cały transport. No. Więc jedziemy na plac. To znaczy kierowca ciężarówki jedzie na plac, no. To nie ja. No Boże, ten głupi znak. Urwij go. Urwij go i niech nie przeszkadza. No i teraz po hebelkach. O, i Mercedes poleciał. Jak fajnie. Podoba mi się. Mercedes prawie ten z góry prawie spadł, ten ala Maverick. Mercedes się wziął w to. Jest G. Podoba mi się to, podoba bardzo. Dobra. Tak, to zjechać tym. No, to jest na chodzie, to ogólnie tylko blacharsko, nie? No, troszeczkę blacharsko, tutaj daszek, no. Troszkę tam podpukaj daszek, troszeczkę z przodu, bo to tak po jakimś dachowaniu jest. Nie, no nie widać, że po jakimś dachu to jest. To jest elegancki samochód. Dobry samochód był Opel Astra. Tak. Dobra, forklift. Musi być forklift w tym odcinku, bo nie odpuszczę forklifta. Forklift musi być, musi być, musi być, musi, musi, musi być forklift. Dobra, trzeba to przyspieszyć ten proces. Jak to zabrzmiało poważnie, trzeba przyspieszyć ten proces. O. Tu opuść. Podnieść, opuść.
Co tu się dzieje? Czy to muszę komentować? No dzisiaj mi nic nie idzie, widzowie. Dzisiaj jest tragiczny dzień. Piątek, przed świętami, niby tak fajnie, no i się wszystko wywaliło. Od nowa. Jak się zaczepiło, to pokrywo dziadowsko. Weź to odpal. Jak mało FPS-ów jest, czemu? Trzeba koło w drugą stronę jakoś odgiąć. Przynajmniej nie trzeba, tylko pasowałoby. Intensywne skręcanie, intensywne jeżdżenie, intensywne wszystko. Wszystko jest intensywne. No. Teraz to niepotrzebnie tak hamowałem ostro. Ale ten samochód tak był raczej na złom. Nie wiem, co z tej Ameryki kupiły. Jakąś szrota, ale... Nie wiem, co ten klient miał w głowie, że on chciał to naprawiać, nie? Niech się tutaj stuknie. Przecież tu pół samochodu nie ma. A i tutaj będą problemy. Najlepiej by to koło urwać. Tylko nie wiem, czy razem z tym kołem się nie urwie cała laweta. No bo tu jest to rozłożone, znaczy złożone, znaczy rozłożone, znaczy nie wiem. Czy jest rozłożone, czy to jest złożone. Dobra, weź to odpal. No, silnik działa, tylko silnik wyciągnąć. W kolejnym odcinku to wywieziemy na złom. Bo tego naprawiać nie ma sensu, tylko to się rozbierze poza filmem. Się to wywiezie na złom, bo to nie ma sensu nawet tego naprawiać. To się po prostu się nie opłaca, nie? Po prostu się no nie opłaca się, no to jest jakiś... Nie wiem, co to oni kupili, jakiś szajs z tej Ameryki.
Tylko to na części się nadaje. Więc poczekam na decyzję klienta, poza filmem się rozbierze to dziadostwo. No, musimy na decyzję klienta poczekać. Ja bym tego nie naprawił, bo to szkoda mojego czasu. No. Tylko to na części sprzedał. Rozebrać oddzielnie na części cały środek, bo to drogi środek jest. A z wierzchu tutaj nie ma co bardzo tutaj robić. To jest wszystko podrapane, bo wgniotki to wszędzie są. No, tu carbon fiber nawet ucierpiał chyba. Ja, tu wszystko ucierpiało. Oprócz tyłu. Tutaj. I trochę choroby daję. Sorry. Bójcie, późno jest. Ach. Dobra. Tego nie naprawiamy, więc trzeba się wziąć za coś innego. Czyli to. Coś innego to jest to. Ach, tam lagi, jak nie wiem. O, gdyby jak się u mnie rozpadało? Bierzemy co repair, bo to się nic z tego nie wykrzesa. Ja bym tego tak nie naprostował w życiu. Czemu te drzwi są wmurowane w tą ramę? Ja się pytam. One wmurowane są przecież. Pada? Normalnie słyszę, jak w parapety mi wali. Na dworze. Hajs z Ameryki normalnie. Tamten Mercedes. Pewnie zapłacili za niego pół miliona. A przyjechało takie, że to szkoda gadać. No. A mnie zastanawia dalej, czego te drzwi się tak oberwały dziwnie. Próbuję je umęczyć. Umęczyć je psychicznie. Ale się nie da chyba. Umęczyć ich psychicznie.
Co, większe DPI, większe DPI. Potrzebne jest większe DPI. Nie da się. Stwierdzam, że się nie da. Umęczyć ich nerwowo. No. Jakie to DPI jest szybkie, no za szybkie. Too much. No. Buda jest na ramię. Tak. Tu sobie coś usiadło. No jest git. No i co, ma się do czego przyczepić? Nie. To jest spoko tam gadać. Czy tu jakieś drzwi weszły w pakę? Jaki to problem przecież jest? Można jeździć? Można jeździć. Komu to przeszkadza? No ja w tym problemu nie widzę. Że są jakieś drzwi w pace. Problem? Brak problemu. No można jeździć, no dobry samochód. Po co dopłacać blacharzowi? No elegancki samochód. Jeździć takim? Nie no. Co tam, że się sąsiedzi będą jakoś dziwnie patrzeć? Może się będą patrzeć tak dziwnie, bo ty jesteś mądry. Na przykład. Na pewno, na pewno, czas pokaże. No na pewno, czas pokaże. Boże, te znaki przecież są teraz kolizyjne. Co ja odwaliłem? No, tak też można jeździć. Ja w tym nie widzę problemu. Tak też można jeździć. No. Można tak widzowie jeździć, nie? Nie no, zawaliście jest. Przyczepisz się? W życiu. Nie no, elegancko jest. Laszka można smażyć.
Tam się będzie czepiać coś. Dobra, jest gotowy, jest gotowy. Jest gotowy Ford, jest gotowy Ford. No, jest G, jest G. Really G. No, nie, cofanie. Teraz unik taktyczny. Taktyczny unik. Teraz taktycznie trzeba stąd wyjechać. No bardzo taktycznie. Teraz taktyczny wyjazd. No. Trochę pomanewrować i będzie git. No. Tu dobrze wszystko jest. Wszystko jest w porządku. Do czego się przyczepisz, no? Morki na lakierze nie ma. Więc jest git, hopie, przyczepisz się w życiu. No jest G. Za garaż jedziemy. Odstawić gotowca. Ale widzowie, jeśli chodzi o komputery, jakbym się dowiedział, że któryś z widzów moich kupił gotowca, to bym go normalnie pokroił. Gotowce to są normalnie takie, że... Ach. No, trzeba zobaczyć, czy dobrze się laka smaży. Elegancko, czyli samochód jest dobry, no. Podstawowy test samochodu, jak się smaży laka. W tym wypadku wykwintnie. Nie wiem, do czego przyczepić. Jest git, ładnie się smaży laczka, więc samochód daje na 5 gwiazdek. No. Tu wysiadamy. Czego taka strzałka jest? O, już nie ma. A jednak jest, a jednak nie ma. Jestem bałwankiem. Ui, Stasiu bałwan. Nie, widzieliście widzowie film, oglądaliście Stasiu i bałwan? Jak nie, to musicie sobie nadrobić. U mnie na kanale jest film Stasiu i bałwan. No. Z miesiąc temu był. Nawet nie może miesiąc. Nie no, około miesiąca temu był ten taki film. Stasiu i bałwan.
Jak się wsiada do pojazdu? Mam takie bardzo zasadnicze pytanie. Nie wiem, choć się domyślę. Czego się tak zagrzało? Pewnie chłodnicy nie ma. No jest. Tyle, że pokrzywione. O, ten bagażnik trzeba urwać. Albo mniej brutalna metoda odpiąć. No. Można po dobroci? Można. Proszę bardzo, pokazane, że można po dobroci. Nie trzeba za każdym razem siłą. No. Tutaj tak. Lusterko urwane. Do wywałki. Do wywałki. Tutaj coś ten. Tu. Tu naciągnąć nie wiem co trzeba, ale no nie wiem co. Ta chorągiwka to nie wiem po co jest. Ale już nie ma. A, bo to w ogóle widzę będzie dla nas samochodzik. Tak. A, no i tak. Na 1000 subskrypcji widzowie robimy live'a. Więc subskrybujcie, albo wysyłajcie kolegom wszystkim, którym możecie, albo chcecie mnie wspomóc. No bo dla tysiaka robimy po prostu sobie live'a. Takiego wiecie, luźniutkiego live'a, pogramy sobie jakieś gierki. No, tak. Tyle ode mnie. Tu zawias chodzi pięknie. Bilstein. Pewnie tu siedzi Bilstein. Zobaczymy, czy to siedzi Bilstein. Jak tu siedzi Bilstein, to jestem Bilstein Bypass, a nie Bilstein. Myślałem, to jest Bilstein. Czekajcie, Bilstein to jest do zawieszenia? A, Bilstein to chyba do zawieszenia, widzowie. No, z tego co pamiętam, to tak, że Bilstein to raz zawieszenia robi. Dobry zawias. Jak prawidłowo przetestować zawias według Krzychu Fly? Bierzesz tutaj, łapiesz za to i robisz tak. Ziup, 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 ziup.
Jeśli zawias to wytrzyma, jest G. W tym wypadku jest G. No. Dobra, zakładamy te wszystkie części i musimy się przyjechać zrobić jazdę testową po jakimś ładnym shooterku. FPS, ratuj. Zbiera się wykwintnie. To chyba jakaś droga była polna, ale idzie jak to jak złe. Widzowie, szybki teścik. Drzewko w rowie? Żaden problem. Po prostu przez nie przejdę. Drzewko w rowie i na drodze? Problem w życiu. Co w ogóle za miasteczko jakieś? Miasteczko kraja trzeciego świata. No. O, tu sobie jakoś wyjedziemy, tak o. Co się tutaj stało właśnie? Nie no, nie to BeamNG Drive czasami mnie bawi, a czasami mnie tak wkurza. Niektóre drzewka, wiecie widzowie, malutkie drzewko. Powiedzmy coś takiego, nie? Niektóre są takie, a niektóre są takie jak na przykład to. Wiecie, że macie pełną kolizję, jakbyście w ścianę walnęli. Tak jest teraz. Nie wiem czemu. O, tu jest taka droga z takich płyt. Przetestujemy sobie zawias. Oj, oj, oj. Dobra, nic się nie stało. Przekręcamy, jedziemy z powrotem. Przez tą drogę sobie tak przelecimy, tak grubo. Ale ten zawias wybiera. Elegancko, tylko nie wiem, czemu są takie lagi.
Nie no, zawias miodzio. Po prostu jest miodzio. Zawias jest miodziowy. Miodzio zawias. To jakiś PGR jest? Widzowie, no to dzisiaj kolejny film z Farminga 25. Wrota się otworzyły. Sezamie, otwórz się. O kurde. To nowość jakaś chyba jest. A to można fajnie bokiem polatać. Gdzie się podziały te PGR-y? Tuściutkie świnie. Dobra, prawa autorskie. No, to powinna być kiszonka. Kiszonki nie ma, jakieś gówno jest. Dobra, widzowie, skaczemy przez płot. No widzowie, tak się skacze przez płot. Poradnik, jak przeskoczyć przez płot. No, to takie drzewko z jeżynkami, no. Taki krzaczek z jeżynkami i was widzowie zatrzymuje, nie? Nara. No jak? O tym mówiłem. Krzaczki, nie? No, ty. Jakie trybuny ładne. Ach. Dobra widzowie, to na dzisiaj było wszystko. Subskrybujcie kanał, no i co? Widzimy się w innych odcinkach. Cześć!